Witam. Witam na moim kanale Anna Golden Tarot. Witam wszystkie raki w czytaniu na czerwiec-lipiec 2019. Główny rozkład to talia kart Ciro Marchetti. I już możemy zaczynać. Rozkład ogólny, 9 kart. Pierwsze 3 karty dom, rodzina, środkowe 3 karty kariera, finanse i ostatnie 3 karty uczucia i emocje. Dom, rodzina, król kielichów, dwójka buław, karta świat. Kariera i finanse, siła, cesarz, kochankowie. Uczucia, diabeł, paź denarów, czwórka denarów. Kartą dopełniającą rozkład jest dla raków szóstka buław. Na spodzie talii kart karta mag. Z tą energią będziecie w czerwcu i lipcu. Z energią maga. I zaczynamy czytanie. Przypomnę jeszcze tylko, że oczywiście nie ze wszystkimi może rezonować rozkład, dlatego mam przygotowane inne talie tarota, tutaj po bokach mamy inne talie tarota, które dopowiedzą i może dadzą wskazówki tym rakom, które z tego rozkładu nic dla siebie nie dostaną. I tak, jeżeli chodzi o dom i rodzinę. Przed rakami, właściwie raki, tak jak widzę, to pierwszy znak zodiaku, teraz te horoskopy, które przygotowywałam, który tak naprawdę w pełni myśli tylko i wyłącznie o urlopie, o wypoczynku, o wyjazdach. I tak tutaj, jeżeli chodzi o urlop, ten czas urlopowy, to przed rakiem Otworzyły się możliwości, których dotąd nie było. Nie wiem, może nie było wystarczająco dużo pieniędzy na daną wycieczkę. W każdym razie rak realizuje swoje marzenia. Piękna podróż. Wszystko, co będzie zaplanowane, zostanie osiągnięte. Raki, które wybierają się w romantyczne podróże, również przepiękne chwile, bardzo udane wyjazdy. Jeżeli chodzi o takie last minute, albo jeżeli ktoś będzie polował na jakąś okazję, też się to uda, jak najbardziej. Jeżeli chodzi o pracę, w pracy widzę raka, który osiągnął już wszystko. W tym miejscu, w którym się znajduje, czuje, że już nic więcej nie osiągnie. Tu już jego droga się kończy i zastanawia się nad tym, co dalej. Co dalej? Karty mówią jak najbardziej. Wychodzić naprzeciw marzeniom, bo tam czeka nas sukces. Jeżeli ktoś ma firmę i zastanawia się nad, nie wiem, rozszerzeniem działalności bądź jakąś odnogą firmy, która się czymś innym zupełnie zajmuje, obojętnie co. Teraz też jest ten czas na sukces. Wszystko się uda. Uczucia i emocje. Tutaj mamy informację dla raka, który próbuje, który albo która pani rak, dla raka, który od jakiegoś czasu próbuje zdobyć osobę, która właściwie jest taka jakby nie do zdobycia. <laughs> To się uda. To się uda. Inne raki żyją w związku, w którym jedna strona daje więcej niż otrzymuje.
Tutaj nie jest zachowana równowaga. Ważna informacja, aby skończyć z tym. Ja nie mówię o zakończeniu związku, ale o zmianach w tym związku, bo one jak najbardziej mają szansę na powodzenie. Byle tylko zerwać z dotychczasowymi schematami, bo one nie służą. Jedna ze stron tutaj jest wyraźnie pokrzywdzona. Dobrze, i teraz talie tarota, które przygotowałam tutaj, które po bokach czekają, dopowiedzą rakom. Zobaczymy, co tutaj mamy. To jest złoty tarot. Ja mam burzę u mnie i może być słychać tą burzę. Tutaj mam informację dla tych raków, bądź tego raka, bądź pani rak. Jeżeli wybieracie się w podróż, na wakacje, to są jakieś bardzo, może być daleka podróż, bardzo drogie wakacje. Tam jest możliwość poznania miłości, rozpoczęcia jakiegoś związku. To dla tych raków, które tutaj wyraźnie karty mi pokazują, podróż, ale bardzo droga podróż. Pewnie gdzieś, ale to niekoniecznie też, bo w Polsce też można pojechać za bardzo duże pieniądze. To nieistotne. W każdym razie taka informacja. Złoty Budda przenosi się na tą stronę. Mamy następnego tarota. I tutaj muszę chwilę się zastanowić. Taka historia. Dla tych raków, które były w jakimś konflikcie ze starszą osobą z rodziny, możliwe też, że z matką. Informacja, że, i to tak ciążyło, obu stronom ciążyło, informacja, że konflikt się zakończy. Przyjdzie odrodzenie tej relacji. Tutaj będzie oczyszczenie. Jeszcze inne raki, i to przy każdym znaku zodiaku mi wychodzi, długo oczekiwana ciąża.
Gratuluję. Jeżeli chodzi o ten tarot, co nam chce powiedzieć? Och, tutaj ktoś osiągnął, jakiś rak osiągnął ogromny sukces, finansowy sukces. I zastanawia się nad tym, czy pomnażać ten majątek, czy po prostu zostać z tym, co się ma i fajnie żyć. Tarot radzi, teraz jest czas zwycięstwa. I jak najbardziej można inwestować, można iść w nowym kierunku. Czeka nas sukces. Kolejny tarot. Tutaj mamy, nie wiem, czy to jest tak widoczne i nie mogę mówić, jakie są karty. Jeżeli chcecie, najwyżej pod komentarzami zostawcie mi informację, żebyście chcieli wiedzieć, jakie to są karty. Mogę powiedzieć dziewiątka monet, piątka kielichów, głupiec, dwójka kielichów i czwórka buław. Tutaj informacja dla tych, którzy, tak to widzę, jakby jedną nogą jeszcze byli w świecie żalu, zrezygnowania, jeszcze czuli jakieś straty, które odnieśli, jeżeli chodzi o uczucia, a drugą nogą już albo lada moment wchodzą w nowe uczucia i to będzie szło ku stałemu związkowi. Bardzo stabilne, bardzo fajne. Także zróbcie krok w przód. Niech ta noga już tutaj powędruje do tego głupca i idźcie w nowe. Następny tarot. Następny tarot, tarot celtycki. Sąd, czwórka kielichów, rydwan, dwójka kielichów, Walet buław i księżyc. Moi drodzy, te raki, u których w związkach ostatnio nie za dobrze się działo, ten czas urlopu wszystko zmieni. Wyjaśni wiele rzeczy, będziecie mieli czas, żeby sobie usiąść, pogadać. Tak to wygląda, jakbyście wrócili do jakichś do fajnego czasu, do takiej radości z bycia razem. Tak, fajnie. To jest dla tych, którzy jakoś ostatnio nie bardzo było w tych związkach. Kolejny tarot. Kolejny tarot. Co my tutaj mamy? Och, diabeł, czwórka mieczy, cesarz, wisielec, piątka buław i siódemka mieczy. Rak. Rak, który postanowił zerwać z jakimś uzależnieniem. Postanowił zawalczyć o siebie. Długa droga dla tego raka, długa droga przed nim, ale jest, na końcu czeka nas zwycięstwo. Życzę dla tych, którzy są w takiej sytuacji, życzę powodzenia. I mamy kolejny tarot. Tutaj mamy giermka denarów, siódemkę kielichów, maga, cesarz, sąd i ósemka kielichów. Och, bardzo ładnie. Tutaj trudno powiedzieć, czy to będzie zaskoczenie dla rodziny, czy po prostu to będzie takie spełnienie życzeń. Młody człowiek z rodziny, który zda maturę, wybierze kierunek studiów, który uszczęśliwi rodzinę. To będzie tak jakby kontynuacja tego, co robił albo ojciec, albo dziadek. To mogą być studia prawnicze, medycyna, Coś takiego, co tutaj karty pokazują, w przyszłości da bardzo dobry zawód. Więc tutaj mamy taką informację dla tych raków, u których dziecko będzie się na studia wybierało. Fajnie, gratuluję. I mamy ostatni tarot. Ostatni. I co my tutaj mamy? Mamy tak, czwórka kielichów, walet kielichów, król kielichów, piątka kielichów, siódemka kielichów, szóstka buław. Słuchajcie, tutaj pokazuje mi się troszeczkę jak tutaj, w tej jednej sytuacji u jednego raka. Pokazuje mi się sytuacja, że ktoś, jakiś rak jest w związku, w którym nie ma zachowanej równowagi. Są takie skrajności od euforii po takie osiągnięcie dna i smutek. Ktoś po prostu tutaj szarga nerwy raka. Jest wyjście z sytuacji, trzeba nad tym popracować. Rak jak najbardziej będzie potrafił znaleźć rozwiązanie, ale musi sam dojrzeć do decyzji, że ja nie daję się już. To już jest za dużo. Ja chcę wiedzieć, na czym stoję. I karty mówią, że osiągnie się. Tutaj też jest szóstka buław, tak samo jak w głównym rozkładzie. Tutaj mamy szóstkę buław również. Możliwy jest sukces, ale zawalczmy o ten sukces. Nie dajmy się, bo nie można żyć długo w tak skrajnych emocjach. Tutaj też życzę powodzenia temu rakowi, który znalazł się w takiej sytuacji. I to był ostatni tarot, który chciał coś powiedzieć na ten czas. Mam nadzieję, że dostaliście jakieś odpowiedzi. Starałam się, żeby raki otrzymały trochę więcej niż z tego rozkładu głównego mogłoby wynikać. Ogólnie fajny czas. Fajny czas do zawalczenia o siebie, o zawalczenia swoje marzenia, bo tarot pokazuje, że jesteście na drodze ku zwycięstwu. Wystarczy tylko zawalczyć.
Życzę Wam pięknych wakacji. Tu jeszcze tylko dodam, że głównie raki będą wybierały się na jakieś zagraniczne wojaże, bo tego chyba nie powiedziałam. Ta karta świat pokazuje, że ruszacie w świat. Tego Wam życzę. Życzę udanych wakacji, pięknych chwil. Pozdrawiam i do usłyszenia.